Pola Wiśniewska przeżyła rodzinną traumę. Jako trzylatka została porzucona, miłość do dziecka nie jest oczywista. Pola Wiśniewska w szczerym wywiadzie podzieliła się gorzkimi wspomnieniami z dzieciństwa. Okazuje się, że doznała wówczas traumy, która ciągle daje o sobie znać. Żona Michała Wiśniewskiego została porzucona przez własną matkę. Czy błąd z przeszłości udało się naprawić? Pola Wiśniewska spełnia się jako matka. Pola Wiśniewska wychowuje z liderem ich troje gromadkę dzieci. Nie jest przesadą stwierdzenie, że oboje mogliby prowadzić warsztaty, w których omawialiby tajniki udanego życia w wielodzietnej rodzinie. Ukochana Michała Wiśniewskiego oprócz pociech piosenkarza, opiekuje się czworgiem małoletnich narodzonych w czasie jej poprzednich związków. Miłosny duet spowił także dwójkę wspólnych synów. Choć celebrytka spełnia się w roli matki, nie posiadła właściwych wzorców w młodości. Co dokładnie wydarzyło się, gdy była małą dziewczynką? Pola Wiśniewska została porzucona przez matkę. Miała wtedy 3 latka. Pola Wiśniewska w podcaście Mamy tak samo z rozbrajającą szczerością wyjawiła, że pochodzi z rozbitej rodziny, a rodzona matka się jej wyrzekła. Dodała, że kobieta postąpiła tak jednie wobec niej, chociaż w domu byli także jej bracia i siostry. Okrutne doświadczenie z dzieciństwa wciąż nie daje o sobie zapomnieć, chociaż oddziałuje na nią w tak dużym stopniu, jak niegdyś. Ten temat przepracowałam, ale w dalszym ciągu jest on bolesny. Psycholog wytłumaczyła mi, że dziecko porzucone zawsze ma nadzieję na poprawę tej relacji. Dopóki mama żyje, ta nadzieja jest, zdradziła. Luba 51-letniego wokalisty powróciła pamięcią do trudnych lat. Do dziś ma w głowie kadry ze szkoły, gdy obserwowała szczęśliwych rówieśników żyjących w pełnej rodzinie. Przykro było mi słuchać opowieści w szkole podstawowej, kiedy dzieciaki z klasy nadawały na swoich rodziców, a ja myślałam sobie, Boże, jak fajnie, że macie tę mamę. Nigdy z nią nie rozmawiałam, chociaż do mojej szkoły chodziły jej dzieci, czyli moje przyrodnie rodzeństwo, widywałam ją na korytarzu i nigdy tego kontaktu nie nawiązałyśmy. Najprawdopodobniej tego nie chciała, dlatego zawsze powtarzam, miłość matki do dziecka nie jest oczywista, skwitowała prowokacyjnie.
Czy taki stan rzeczy jest aktualny? Kropka. Pola Wiśniewska zdołała pogodzić się z wyrodną matką? Mama Poli Wiśniewskiej jakiś czas temu zmarła. Nie udało im się pogodzić. 37-latka na tę wieść zareagowała z dystansem i, jak twierdzi, nie było jej przykro, a czuła jedynie zawód. Po jej śmierci nawiązałam kontakt ze swoim przyrodnim rodzeństwem. To przyrodnia siostra jest dla mnie skarbnicą wiedzy, jaka ta mama była, mówiła nieco rozgoryczona w podcaście Mamy tak samo. Pola Wiśniewska słuchała tych opowieści z zapartym tchem, jednak nie wszystko było dla niej zrozumiałe. W ich oczach zmarła jest przedstawiana jako troskliwa matka, która znakomicie się nimi opiekowała.